Przypomniałam sobie ostatnio, że robiłam tutaj na kanale kiedyś wyzwania artystyczne i pomyślałam sobie, fajne to było, więc to dzisiaj zrobimy. Cześć, dzień dobry, witajcie, wesołych świąt. Ja jestem Werka Rysuj Motyle i witam Was na kanale TOMA Art. I ponieważ przyszła zima, to zrobimy sobie zimowe wyzwanie artystyczne. Co prawda to, co widzę za oknem, nieco zaprzecza temu, że przyszła zima. Bardzo bym chciała, żeby ktoś mi oddał śnieg. Nie dajemy się jednak tej propagandzie braku śniegu i wiemy, że przyszła zima. Miseczki do losowania nieużywane od wiosny, musiałam je odkurzyć. Tak naprawdę ich nie odkurzyłam. No i widzicie, miseczki są dwie. W tej miseczce mamy tematy świąteczno-zimowe klimaty typu renifer, drzewa w śniegu, światełka, choinka, takie tam. A w tej drugiej miseczce mamy, o, nie zgadliście, wcale nie przybory Toma, które będę sobie losować do tych tematów, to by było za proste. W tej miseczce mamy karteczki, na których wypisałam zalecenia co do rysunków. W jakim kierunku dany rysunek poprowadzić. Czyli mam tutaj takie hasła jak na przykład linearnie, czarno-biały, ekspresja, skup się na świetle i na cieniu. I kiedy już będę wiedziała, co mam narysować oraz w jakim stylu, w jaki sposób to narysować, to będę sobie dobierała konkretne przybory naszej ukochanej marki Toma. Tak sobie to wymyśliłam. Fajnie to sobie wymyśliłam, skromnie powiedziawszy. No i zrobimy, nie wiem, tak może ze trzy rysunki. Trzy rysunki wydaje mi się być taką optymalną liczbą rysunków. ASMR. Mam pierwszą ofiarę. Krasnale. Nie będę kłamać, bardzo liczyłam, że się ten temat wylosuje i nie będę kłamać, wrzuciłam więcej karteczek z krasnalami do środka, żeby się wylosowało. Wyłowiłam. I moi drodzy krasnale, nie. Powiecie, że łamię zasady, a ja wam powiem, mam to w nosie. Ja ustalam zasady, jesteśmy na moim terenie, na moim rewirze. I tak pewnie w większości tych wyzwań ludzie oszukują. Ja przynajmniej jestem autentyczna w tym, że oszukuję. A tym razem już na serio. To, co wylosuję, to będzie tym, co wylosuję. I jakie ładne się teraz wylosowało. No jakie ładne. Los mi sprzyja ewidentnie. Zabawa patternami. To tajemnicze hasło oznacza, że pobawię się patternami. Musicie przyznać, że krasnale i zabawa patternami świetnie do siebie pasują, znacznie lepiej niż krasnale i zwróć uwagę na światłocień. Co by tu wybrać do krasnali i do zabawy patternami? Tylko udaję, że się zastanawiam, ponieważ wiem, jakie narzędzie doskonale będzie pasować i będą to markery olejne albo markery akrylowe.
Wydaje mi się, że pod koniec tych krasnali przedobrzyłam. Ściana i podłoże troszeczkę odwracają uwagę od tematu, mogłam to rozwiązać trochę inaczej, ale ten cieniutki srebrny marker olejowy za bardzo mnie kusił. Olejówki najgrubsze i średnie mają szeroką paletę kolorystyczną, aż 22 odcienie, w tym metaliczne, czyli złote, srebrne, takie tam. I idealnie sprawdzają się właśnie do budowania warstw, nie tylko na papierze, na większości właściwie powierzchni. Okej, kolejne losowanie. Drzewa w śniegu. Mam ochotę znowu to wrzucić do środka, no ale to już by było pewne zaprzeczenie sensu tego wyzwania, to by już nie było <laughs> wyzwanie. Ekspresyjny rysunek. Tym razem faktycznie muszę się troszeczkę zastanowić, bo mamy tutaj w sumie całkiem sporo opcji, które mogłyby pasować do tematu oraz sposobu zalecanego wykonania tematu. Manga sketchlinery. Przy czym myślę głównie o cienkopisie z końcówką pędzelkową. Sketchlinerów mamy 4 końcówki, 003, 03 oraz 1.0. Słuchajcie, mam zagwozdkę, no bo drzewa już technicznie rzecz biorąc mogłyby być skończone, a ja bym tutaj dodała chmurkę. Taką jedną chmurkę, jeden kontur chmurki, ale z drugiej strony troszeczkę się zastanawiam, trochę się boję, że to będzie za dużo. Dobra, robimy. I trzecie losowanie. Trzymaj za mnie kciuki, trzymaj za nas kciuki. Pamiętacie, jak mówiłam, że wrzuciłam więcej krasnali? Bombki i inne ozdoby świąteczne. Linearnie. Początkowo miałam kompletnie inny zamysł, ale ostatecznie wyszła chyba moja ulubiona praca, chociaż nie wiem, czy to tło szarym flamastrem spełnia założenia linearnego rysunku. Cała reszta jednak ewidentnie jest line artem i została wykonana cienkopisem kapilarnym. Kończymy przy takim nastrojowym oświetleniu, bo teraz światło złapać jest trudno, równie co nie złapać przeziębienia. Prace prezentują się w ten oto sposób. Tak jak już wspominałam, moją ulubioną jest zdecydowanie ta ostatnia, zrobiona cienkopisem kapilarnym. Wszystkie produkty, z których korzystałam oraz wiele, wiele innych możecie znaleźć na sklepie internetowym Toma. Na sklepie, w sklepie. No i co, chyba nie zostaje Wam nic innego, jak tylko iść do sklepu <laughs> internetowego Toma. Potem możecie wpaść na przykład na Instagrama Tomy, na Instagrama mojego również. A kiedy obejrzycie już wszystkie możliwe rolki na Instagramie, to możecie umilić sobie czekanie na zamówienie ze sklepu, oglądając wszystkie poprzednie materiały na tym kanale. On by tak zrobił. Jakiś konkretny kierunek, w którym mam ten